Skupmy się teraz przez chwilę na nauce historii. Jak uczyć się historii? Słuchajcie, nauka historii to jest w istocie nauka motywacji ludzkich, które kierują ludźmi, którzy rządzą tym światem. Więc dla was jako mężczyzn jest to sprawa absolutnie kluczowa. I teraz uczenie się historii od jakiejś tam nauczycielki czy nauczyciela, który sobie tam ple, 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 ple jakieś notatki czy, czy ciąg wydarzeń wam dyktuje do zeszytu, to jest kompletna porażka. To chyba podświadomie czujecie. Więc ja polecam wam uczyć się historii na podstawie kasusów i na podstawie ciągów przyczynowo-skutkowych i to najlepiej jeszcze opowiedzianych wam przez mężczyzn. Dlatego, że za każdą historią i za każdymi wszystkimi wydarzeniami na danym terytorium stoją motywacje związane z władzą, pieniądzem, dominacją, siłą, czyli wszystko to są sprawy męskie. I bez wiedzy o tym, jak faktycznie wyglądała prawda, nie macie szans przenieść tego na sytuację obecną, a jeżeli nie wiecie, jaka jest prawda, to nie potraficie odpowiednio umiejętnie zareagować na sytuację aktualną. I to jest największa bolączka, jednocześnie największy powód, dla którego historii trzeba się nauczyć. Słuchajcie, my tutaj zebraliśmy w końcu całkiem zacną ekipę. Parę dni temu przyjechał człowiek, który siedząc na leżaku dał mi lekcję historii, jakiej nie dał mi żaden nauczyciel w szkole historii. Historii pisanej właśnie ciągiem przywiązań, ciągiem wydarzeń, ciągiem motywacji i gier mężczyzn na innych mężczyznach z, z sąsiedniego czy tego samego terytorium. I chcę wam tutaj przedstawić w zarysie obraz tego, co dzieje się od, słuchajcie, nie tylko stuleci, ale tysiącleci w naszym obszarze, nazwijmy to nad Wisłą. Otóż jak przyjrzycie się hmm, historii tego obszaru, to tam bez przerwy powtarzają się te same schematy. I to nie jest tak, że kiedyś była Polska, a potem Polski nie było na mapie, bo były rozbiory, a potem znowu była i to tak, taki dar od losu, albo ktoś tam sobie coś wywalczył. Słuchajcie, <laughs> nie słuchajcie tych wszystkich bredni. Historia obszaru nad Wisłą jest zawsze taka sama.
Od, słuchajcie, tego kasusu, który tworzy historię Polski opowiedzianą jednym zdaniem, którą kiedyś tam jeden mój znajomy wypowiedział, mianowicie Mieszko pierwszy sprzedał Polskę Krzyżakom, ale w tym właśnie zdaniu cała ta geopolityka obszaru nad Wisłą się zawiera. Mianowicie jest to obszar przejściowy, z którego, na którym siły ze wschodu i zachodu chcą utrzymać dominację i przepychają się raz w jedną stronę, raz w drugą. Ci z zachodu chcą wyrwać kawałek w takim sensie, że oderwać go od macierzy słowiańskiej, czyli od terytorium Europy Wschodniej i Rosji, natomiast ci ze wschodu chcą oderwać ten kawałek od wpływów zachodnich i w ten sposób bez przerwy stawiają tam swoich zdrajców, swoich jakichś agentów wpływu i to trwa, słuchajcie, od bez mała tysiąca lat. Te wszyscy, ci wszyscy nasi bohaterowie, którzy tam przewijają się przez historię, to są wszystko praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach zdrajcy opłacani jakimiś pieniędzmi albo z jednej, albo z drugiej strony. Więc nie słuchajcie o tak zwanych bohaterach jak Kościuszko, Piłsudski, Mieszko pierwszy, Chrobry, Jan trzeci Sobieski. Słuchajcie, to są wszystko podstawione osoby, marionetki do manipulacji, którymi manipulują dużo potężniejsze struktury ze wschodu i z zachodu. By nie być gołosłownym, to Piłsudski za swój zamach majowy i za obalenie kraju, który się przez chwilę dostał, złapał oddech, rozwijał, wziął pieniądze, na które pokwitowanie, słuchajcie, w muzeum w Londynie było wystawione jeszcze do lat sześćdziesiątych. <laughs> Potem to zdjęli, bo już za dużo się, za, za mocno się wieść rozniosła. I takich historii jest oczywiście pełno. Ja tutaj nie będę się wdawał w szczegóły, bo musiał wam to wszystko opowiadać, a nie ma na to czasu na tym krótkim filmie. Natomiast to wszystko trzeba dzielić przez cztery i cały czas mieć na uwadze tą motywację, która tutaj włodarzami tego terytorium ym, kieruje. Jeden sprzedał, drugi sprzedał, trzeci dał się płacić, trzeci coś tam zrobił. Słuchajcie, cały potop szwedzki to, <clears throat> jak się dowiedziałem, było w istocie tam <laughs> jakichś siedmiu rycerzy, którzy gdzieś tam pod Jasną Górą stali, a w rzeczywistości sprawa chodziła o jakieś podatki, bo tam raz obkładali jednych, raz drugich, w zależności na jakich tam sympatiach czy antypatiach trzeba było grać. I cała akcja z Jasną, z obroną Jasnej Góry to był hak tak naprawdę na Sobieskiego, który trzymali y, możnowładcy z zachodu.
Co wy możecie z tą całą wiedzą zrobić? Po pierwsze, uświadomcie sobie, że ten kraj, tak jak to sobie kiedyś Breżniew zażyczył, ma być zawsze zależny, ma być zawsze rządzony w ten sposób, żeby nikt tam silny do władzy nie doszedł i ci ze wschodu dają tym z zachodu gwarancję na to i vice versa, tak jak Breżniew dał, dał zielone światło na zjednoczenie Niemiec pod warunkiem, że w Polsce od tego momentu, czyli po latach dziewięćdziesiątych nie będzie żadnego silnego rządu. I bez przerwy ten proces demontażu tego rejonu, czy demilitaryzacji tego rejonu, czy okradania, czy neokolonializmu trwa. I wy jako ci, którzy urodzili się tam z tą etykietką na czole i łyknąwszy ten cały bogojczyźniany kanon, który wam na języku polskim wpajano, musicie sobie z tego zdawać sprawę. Nie mówię wam, żebyście go wyrzucali i się przestawali przyzna- przyznawać, że jesteście Polakami, bo jesteście Polakami. I tak samo jak Niemiec jest Niemcem, wy jesteście Polakami i to was gdzieś tam w jakiejś, w jakimś miejscu stawia i nie możecie z tym nic zrobić. Tego z tym nie należy walczyć, tylko należy się do tego nie przywiązywać, dlatego że jeżeli przykujecie się do obszaru nad Wisłą, to efekt będzie taki, że poprzez wojenki dużo silniejszych od was zostanie, zostaniecie wplątani, tak jak ci z tych um, zawodów bardziej zależnych, wpasowanych w system. Tak samo wy, nawet jako mężczyźni w miarę niezależni, z umiejętnościami, z możliwościami podbijać świat, zostaniecie wplątani w tą y, niepotrzebną rozgrywkę i swoją energią zasilicie struktury czy wojnę, której prawdopodobnie zasilać byście nie chcieli. I stąd jakby tylko taki wniosek mogę wam dać. Nie mówię wam, zostańcie tam i użerajcie się z tym, z tym burdelem. Nie mówię wam, uciekajcie za granicę i nie wiem, i odcięcie od swoich korzeni, walczcie jak samotne wyspy. Wyboru musicie dokonać sami, ale pamiętajcie, że dla mężczyzny kluczową rzeczą jest niezależność od jak największej liczby wrogich sił. Im większa wasza niezależność, tym większe wasze możliwości. I o te możliwości i o tą niezależność przede wszystkim walczcie. Dzięki.